Dzień dobry, witamy Państwa. Rozpoczynamy audycję Prezydencki Kwadrans. Prezydent miasta Anna Mieczkowska, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
I Kamila Paramierzyńska. Pani prezydent, rozpocznijmy od takiej chyba najważniejszej dla wielu mieszkańców informacji dotyczącej karty mieszkańca. Karta mieszkańca od 1 lipca ma zacząć funkcjonować. Podczas ostatniej sesji zostały przyjęte takie punkty, które wprowadzają pierwsze ulgi dla mieszkańców.
Tak. Trzy pierwsze programy, długo wyczekiwane przez mieszkańców. Jestem bardzo szczęśliwa, że zyskały one akceptację również radnych. Po długiej dyskusji radni podjęli uchwały i są to moim zdaniem takie uchwały, które rzeczywiście będą wspierały naszą politykę prorodzinną, bo są one zadedykowane rodzinom młodym. Zaczynamy od tych osób, które rozpoczynają dopiero swoje, że tak powiem, życie rodzinne, zakładają rodziny. Chcemy zachęcać Kołobrzeżan do tego, żeby zakładali rodziny, żeby mieszkali w Kołobrzegu i żeby posiadali potomstwo. I stąd te uchwały. Zaczęliśmy od uchwały dotyczącej wsparcia finansowego młodych ludzi, którym rodzi się dziecko. Jest to niesłychanie ważny moment w życiu każdego człowieka, wtedy kiedy rodzi się dziecko. Ale jest to również moment, kiedy wiąże się on z ogromnymi wydatkami. I chcieliśmy wesprzeć kołobrzeskie rodziny i przygotowaliśmy propozycję kołobrzeskiego becikowego. Ta uchwała <clears throat> będzie mogła wejść w życie z dniem 1 lipca. Jest to wsparcie finansowe właśnie w postaci, w kwocie 500 zł na każde urodzone dziecko. Będą mogli się
Pani prezydent, ale dzieci to urodzone już od 1 lipca, tak?
od 1 lipca, tak, dokładnie.
Od 1 lipca to jest ta data graniczna.
Jest to data, kiedy wejścia w życie już Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca i tych poszczególnych programów, które będą się wiązały z realizacją tego dużego programu. I od 1 lipca te dzieci, które urodzą się po 1 lipca, ich rodzice do 12 miesięcy od urodzenia dziecka będą mogli złożyć wniosek w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej i taką pomoc będą mogli uzyskać. I to jest jak gdyby taki pierwszy nasz krok skierowany właśnie do młodych ludzi, którzy chcą posiadać potomstwo. Drugi punkt, drugi program, również bardzo ważny, jeżeli chodzi o właśnie realizowanie polityki prorodzinnej, to zwolnienie z opłat za wychowanie i opiekę w przedszkolu. Ja przypomnę, dotychczas zwolnieni z opłat byli rodzice wtedy, kiedy dzieci korzystały do 6 godzin, czyli 6 godzin było nieodpłatnych. Każda kolejna godzina Za każdą kolejną godzinę musieli rodzice zapłacić złotówkę. To nie jest wcale mała kwota, bo dla młodych ludzi, tych, którzy dopiero zakładają rodzinę i którzy zaczynają to wspólne życie, kwota 70, czasami 80 zł jest kwotą, którą jeżeli zaoszczędzą, to będą mogli przeznaczyć to zupełnie na inne cele, będą mogli przeznaczyć to chociażby na to dziecko, które chodzi do przedszkola. I postanowiliśmy taką właśnie uchwałę przyjąć od 1 września tym razem, bo rok szkolny nowy rozpoczyna się z dniem 1 września. Rodzice dzieci, które będą uczęszczały do naszych kołobrzeskich przedszkoli, oczywiście ci rodzice, którzy będą posiadaczami kołobrzeskiej karty mieszkańca, będą zwolnieni z takiej opłaty. Ich dzieci będą mogły przebywać w przedszkolu nieograniczoną ilość czasu, czyli w godzinach wtedy, kiedy przedszkole funkcjonuje i nie będą ponosili opłat z tego tytułu.
Ale pani prezydent, to będzie tak, że rodzice będą musieli okazać się dyrektorowi, że posiadają taką kartę mieszkańca? Na jakich to będzie zasadach?
To będzie procedura przygotowana, będą dyrektorzy po prostu, no będą dyrektorzy poinformowani, bo nie wszyscy mieszkańcy może będą chcieli być posiadaczami Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca. To nie jest też tak, że jest to obowiązkowe zdjęcie tej opłaty w stosunku do wszystkich mieszkańców Kołobrzegu, bo tak jak powiedziałam, to jest tylko dla tych, którzy zdecydują się wejść z nami w ten program, czyli będą posiadaczami Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca. My już wkrótce rozpoczniemy bardzo mocną kampanię informacyjną. W tej chwili rozpisaliśmy przetargi i czekamy na wyłonienie wykonawcy. Będziemy po prostu mieszkańców informowali krok po kroku, co trzeba zrobić, żeby złożyć wniosek najpierw i pozyskać Kołobrzeską Kartę Mieszkańca, jakie warunki będziemy przypominali, trzeba spełnić. I później do poszczególnych programów będziemy również prowadzili kampanię informacyjną, gdzie należy złożyć wniosek, jakie dokumenty trzeba dostarczyć. Naprawdę staraliśmy się uprościć najbardziej jak można było te procedury. O to zresztą też wnioskowali radni, aby te procedury były w miarę nieskomplikowane, ale jednocześnie ja również chcę mieć poczucie, że maksymalnie zabezpieczymy, że rzeczywiście będą te dane rzetelne i że osoby uprawnione będą korzystały z tego przywileju. No i ostatnia uchwała, którą procedowaliśmy podczas ostatniej sesji, to uchwała dotycząca nieodpłatnej komunikacji dla osób po 60 roku życia i to jest bardzo dobra wiadomość dla tej grupy. Mieszkańcy Kołobrzegu, którzy ukończyli 60 rok życia, pytali mnie o to, kiedy wreszcie będą mogli podróżować komunikacją miejską nieodpłatnie. No i mam tą dobrą wiadomość, proszę Państwa, od 1 lipca. Więc to są te trzy pierwsze, pakiet trzech pierwszych uchwał i trzy pierwsze projekty, które wypełniają Kołobrzeską Kartę Mieszkańca.
A mieszkańcy pytają, ci 50-40-latkowie, a kiedy coś dla nas?
A będzie kolejna sesja już w maju. Nie znam jeszcze terminu tej sesji. Będę uzgadniała ten termin z panem przewodniczącym, bo tak umówiliśmy się na ostatniej sesji i na następną sesję będziemy kolejne uchwały przygotowywali. Będą to uchwały dotyczące stypendiów dla osób, dla osób artystycznie uzdolnionych, dla sportowców, bo ta uchwała również wymaga pewnych aktualizacji. Będzie również uchwała dotycząca zmiany cennika Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. No i zarządzeniem, to już zarządzeniem prezydenta będą również ulgi, udogodnienia skierowane do osób, które chcą korzystać z oferty Regionalnego Centrum Kultury. Ja też będę już wkrótce, myślę, że już w przyszłym tygodniu, rozpoczniemy kampanię zachęcającą kołobrzeskich przedsiębiorców, bo jest wielu kołobrzeskich przedsiębiorców, którzy chcą takie ulgi, udogodnienia skierować do mieszkańców, do tych, którzy mają właśnie Kołobrzeską Kartę Mieszkańca. Będziemy podpisywali takie umowy partnerskie. W maju na pewno dojdzie do takiego spotkania. Ja zaplanowałam to właśnie na miesiąc maj. Rozpoczynamy od weekendu majowego kampanię promującą, zachęcającą przedsiębiorców, którzy zechcą honorować właśnie kartę mieszkańca i zadedykować kołobrzeżanom właśnie ulgi, udogodnienia.
No i kończąc jakby już ten temat, pani prezydent, ważne jest też to, że prawie wszyscy radni zgodzili się i podpisali, że tak powiem, pod tymi projektami.
Prawie. Jeżeli chodzi o uchwałę dotyczącą właśnie nieodpłatnej komunikacji dla osób po 60 roku życia, jestem po prostu zaskoczona, że pan przewodniczący Jacek Woźniak był przeciwny wprowadzeniu tego udogodnienia, bo kiedy prowadziliśmy kampanię wyborczą, to wszyscy wiedzieliśmy, bo nam te osoby mówiły, że oni chcieliby również skorzystać z tego przywileju. Skoro wiek emerytalny już przysługuje osobom, które kończą właśnie 60 rok życia, no to powinniśmy jednak wyjść naprzeciwko pewnym trendom i wychodzić naprzeciwko oczekiwaniom mieszkańców. I jestem po prostu, mogę tylko tyle tytułem komentarza powiedzieć, że jestem zaskoczona.
Ale pan przewodniczący z kolei proponował, żeby wszyscy mieszkańcy mogli bezpłatnie korzystać z komunikacji miejskiej.
Tak. Tak, tylko jestem też o tym przekonana, że nie była to propozycja przemyślana. Absolutnie nie była ona przygotowana moim zdaniem, ona była po prostu zaproponowana i później w toku dyskusji w zasadzie wykazałam, że kompletnie nie było to, że tak powiem, przygotowane, bo po pierwsze, i to również zwracali radni no, z zaplecza pana Jacka Woźniaka, bo radni Prawa i Sprawiedliwości z klubu, że tak powiem, z którym współpracuje pan Jacek Woźniak, zgłaszali też takie propozycje, że w ogóle powinniśmy zwrócić uwagę na to, aby wypracować całą strategię dotyczącą komunikacji w mieście, a więc począwszy od dostosowania rozkładu jazdy autobusów do potrzeb mieszkańców, bo nad tym musimy się pochylić, zwiększenia taboru, bo przecież nie ukrywajmy, jeśli tych samochodów będzie jeździło mniej, no to jednak mieszkańcy muszą się czymś przemieszczać. Jeśli będzie komunikacja miejska nieodpłatna, samochodów będzie jeździło mniej, ale więcej podróżujących będzie właśnie korzystających z tego środka komunikacji. Więc musimy zadbać, zwiększyć na pewno ilość autobusów, zwłaszcza w sezonie letnim, bo już w sezonie letnim taka ilość jest niewystarczająca, a jeżeli Zwiększy się ilość kołobrzeżan, którzy będą chcieli skorzystać z takiej formy bezpłatnej, no to jednak trzeba, że tak powiem, przygotować infrastrukturę. Do tego trzeba również no, zwrócić uwagę na to, że po pierwsze ani związki zawodowe nie wydały swojej opinii właśnie do takiego kształtu, a jest to wymagane i o tym przypomniałam, a ponadto no, obowiązuje nas porozumienie międzygminne z gminą Dygowo i z gminą Kołobrzeg i tu też wymagałoby to po prostu zmiany tego porozumienia, więc no...
Ale nie mówimy nie tak na przyszłość.
Ale nie, ja nie powiedziałam nie, ja absolutnie nie powiedziałam nie i jakby kończąc już ten wątek, przecież kiedy w styczniu głosowaliśmy i pochylaliśmy się nad projektem uchwały, nad propozycjami budżetu na rok 2019, to w tej propozycji była rezerwa, w której zapisana była kwota 1 miliona na realizację programu Karty Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca. Dziś już wiemy z wyliczeń pana prezesa Miejskiej Komunikacji, bo ja o to również pytałam, ile kosztowałoby to komunikację miejską i budżet miasta, gdybyśmy taki wariant wzięli pod uwagę. No jest to kwota niebagatelna, bo kwota ponad 4,5 miliona, więc takie kwoty, i to radni o tym wiedzą, bo przecież śledzą na bieżąco, są omawiane zmiany w budżecie i wiedzą o tym, że taka kwota, nie ma takiej kwoty po prostu w budżecie, nie ma możliwości pozyskania takiej kwoty, więc jak najbardziej długofalowo, drogą ewolucji, a nie rewolucji, być może jak przygotujemy całą infrastrukturę, przygotujemy się pod względem formalno-prawnym, to taki moment nastąpi szybciej niż się tego wszyscy spodziewamy. Nie powiedziałam nie, zresztą ani klub Kołobrzescy Razem nie powiedział nie, ani klub Prawa i Sprawiedliwości nie powiedział nie. Natomiast no, do wszystkiego trzeba się przygotować i moim zdaniem, dlatego moim zdaniem ta propozycja poprawki nie była po prostu przemyślana, ona była po prostu wprowadzona i tak naprawdę okupiona godzinną ponad dyskusją. No i okazało się, że jednak nie zyskała ona akceptacji radnych, bo ja podkreślam, no wprowadzenie takiego zapisu spowodowałoby, że nie bylibyśmy w stanie zrealizować tej uchwały, nawet w kwestii zapisu dotyczącego nieodpłatnej komunikacji dla osób po 60 roku życia, a przecież to do nich chcielibyśmy w pierwszej kolejności, jeszcze raz podkreślam, w pierwszej kolejności skierować taką ofertę.
Pani prezydent, zmieniamy teraz temat. Strajk nauczycieli. I wiemy już, że akcja strajkowa jest zawieszona. Jak wygląda sytuacja w Kołobrzegu? Bo wiem, że są na przykład szkoły, przedszkola, które już dzisiaj rozpoczęły normalną pracę, choć strajk ma być zawieszony od soboty, od jutra.
Dokładnie. Strajk ma być zawieszony od jutra. Wszystkie kołobrzeskie przedszkola w tej chwili poza jednym przedszkolem numer 7 pracują. Zresztą ta liczba dzieci, która wczoraj już trafiła do przedszkoli, których rodzice przyprowadzili do przedszkola, była już ponad 200 osób, więc no po prostu rodzice już nie mieli wyjścia, już jak gdyby wyczerpała się formuła, nie wiem, współpracy z rodziną, współpracy z pracodawcą.
I wczoraj już ta ilość dzieci była naprawdę bardzo duża. Od dzisiaj poza tym jednym przedszkolem pracują wszystkie przedszkola. Pracuje również zespół szkół numer 2. Wszystkie kołobrzeskie szkoły, nauczyciele we wszystkich kołobrzeskich szkołach wracają do pracy od poniedziałku.
Szkoła podstawowa numer 1 także dzisiaj zaczęła.
Z moich informacji wynika, że tylko zespół szkół numer 2, ale być może my na bieżąco zbieramy te informacje, więc być może tak też się stało w szkole numer 1. Natomiast ja jeszcze przypomnę, wszystkie świetlice w tych szkołach, one przez cały ten czas funkcjonowały i tam rodzice mogli przyprowadzać dzieci i były te dzieci zaopiekowane przez nauczycieli, którzy nie przystępowali do strajku, bądź też, tak jak w przypadku przedszkoli, przez panie dyrektor i panie zastępczynie, bo takie sytuacje miały miejsce w kołobrzeskich przedszkolach. Od poniedziałku nauczyciele przystępują do pracy.
Pani prezydent, przed nami majówka i jest takie miejsce bardzo atrakcyjne w Kołobrzegu, które niestety ma pecha do kierowców, którzy lubią po tym miejscu jeździć. Mówię o fontannie przy kortach. Ta fontanna po raz kolejny została kilka dni temu zniszczona, uszkodzona, może tak. Wiem, że jest już naprawiona, ale no, pojawia się pytanie o jakieś zabezpieczenie.
Jest już naprawiona i to było o te 3 razy za dużo, bo rzeczywiście na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy dochodziło do takich zdarzeń, pomimo tego, że tam jest miejsce widoczne, jest oznakowane. Niestety kierowcy nie przestrzegali. Jest ona naprawiona. Natomiast no, chciałam powiedzieć Państwu, że zostanie dzisiaj właśnie zabezpieczona. Tam już po prostu żaden kierowca nie będzie.
A w jaki sposób będzie zabezpieczona?
Zostaną tam ułożone takie elementy zabezpieczające. Docelowo chcemy tam poustawiać, żeby ta przestrzeń też, no, że tak powiem, ta przestrzeń była przyjazna dla osób, które tam przebywają, ławeczki, ale to jeszcze potrwa. Od dzisiaj zostanie to zabezpieczone. Przed nami majówka, więc będzie pewnie i turystów więcej, i ten ruch będzie zwiększony. Nie chciałabym, aby po prostu w czasie tego weekendu majowego po raz kolejny ktoś tam dokonał takiego zniszczenia. Zabezpieczamy to, jest naprawione, funkcjonuje, wszystkie fontanny już działają, także jesteśmy przygotowani do tego, aby turyści, którzy do nas przyjadą, po prostu delektowali się urokiem naszego miasta.
Ale nie tylko urokiem, bo także jest oferta taka kulturalna dla turystów i dla mieszkańców.
Tak.
Pani prezydent, co będzie się działo w związku z majówką?
Oj, będzie się działo bardzo dużo. Zaczynamy od 1 maja, no jest to 15. rocznica wejścia Polski do Unii i mamy Kołobrzeski Piknik Europejski. Czyli od godziny 12 do godziny 15 przy Regionalnym Centrum Kultury będzie się naprawdę działo wiele wspaniałych rzeczy. Będą to działania skierowane do całych rodzin. Będzie tam można przyjść z dziećmi, będzie można obejrzeć dobry spektakl teatralny, bo będzie to spektakl Awantura z Leśnego Podwórka, teatr z Warszawy przyjeżdża. Będzie można Dzieci pozostawić pod opieką animatorów, będzie można po prostu skorzystać z tego wolnego czasu. I to jest poniedziałek, to jest dzień 1 maja, <laughs> przepraszam, tak, dzień 1 maja, 2 maja uroczystości przy ratuszu, tu organizatorem jest starosta kołobrzeski.
Środa.
No i dzień 3 maja tradycyjnie spotkamy się przy pomniku Józefa Piłsudskiego, będziemy śpiewali pieśni patriotyczne. Dodatkowo wzbogacamy tę część uroczystości występem zespołu Staropolanie, więc będziemy po prostu razem świętowali to radosne wydarzenie. Wieczorem koncert i sobota kolejny koncert, koncert Cleo, wyczekiwany. Wiem, że kołobrzeżanie czekają na ten koncert i w takim właśnie radosnym nastroju zamierzamy po prostu świętować te kilka dni. Ci, którzy mogą mieć dni wolne, którzy mają urlop, będą mieli na pewno czas wypełniony, bo naprawdę będą usatysfakcjonowani. Ci, którzy będą przychodzili do pracy, to popołudniami również będą mogli po prostu skorzystać z tych wielu atrakcji, które przygotowaliśmy specjalnie dla kołobrzeżan, ale również dla turystów. Niech również turyści, którzy do nas przyjeżdżają, mają przedsmak lata i tej bogatej oferty, którą już wkrótce będziemy w całości Państwu prezentowali.
Dziękuję pani prezydent za dzisiaj. Prezydent miasta Anna Mieczkowska była moim i państwa gościem. Dziękujemy.
Dziękuję również.